Michał, 24-letni student informatyki z Warszawy, znalazł idealnego współlokatora przez OLX w lutym 2024. Mieszkanie na Pradze kosztowało zaledwie 800 zł miesięcznie od osoby, cena, której nie mógł odmówić. Paweł, jego nowy współlokator, wydawał się normalny podczas pierwszego spotkania. Uprzejmy, cichy, schludnie ubrany. Ale była jedna dziwna rzecz, którą Paweł powiedział tuż przed podpisaniem umowy. Słuchaj, często pracuję w nocy, mogę czasami być głośny. Mam nadzieję, że to nie problem. Michał wzruszył ramionami. W końcu sam często siedział do późna ucząc się. Wydawało się to nieistotne. Przeprowadził się 15 lutego 2024, w piątkowy wieczór. Pierwsze 2 tygodnie były normalne. Sporadycznie widywał Pawła w kuchni, wymieniali kilka uprzejmych słów, ale potem Michał zaczął zauważać coś niepokojącego. Niezależnie od tego, o której godzinie wstawał, czy to o 3:00 nad ranem do łazienki, czy o 6:00 rano, światło w pokoju Pawła zawsze było zapalone. Zawsze. Zanim dowiecie się, co Michał odkrył w pokoju swojego współlokatora, zasubskrybujcie kanał, jeśli lubicie prawdziwe historie grozy i zostawcie łapkę w górę. Bo to, co wydarzyło się w tym mieszkaniu na Pradze, przerasta najdziksze wyobrażenia. W trzecim tygodniu marca Michał zaczął słyszeć dziwne dźwięki. Około 2:00 w nocy, leżąc w łóżku, usłyszał ciągłe stukanie dobiegające zza ściany. Rytmiczne, monotonne, trwające godzinami. Kolejnej nocy to samo. I następnej. Kiedy w końcu zapytał Pawła przy śniadaniu, współlokator tylko się uśmiechnął. Praca. Muszę skończyć pewien projekt. Michał skinął głową, ale coś w tym uśmiechu było nie tak. Oczy Pawła wyglądały na przekrwione, podkrążone, jakby nie spał od tygodni. 23 marca 2024, w sobotni wieczór, Michał wrócił do domu około północy po imprezie u znajomych. Mieszkanie było ciemne, ale gdy wchodził do swojego pokoju, zauważył coś dziwnego. Drzwi do pokoju Pawła były lekko uchylone, normalnie były zawsze zamknięte na klucz. Michał zatrzymał się w korytarzu. Z wnętrza dochodziło słabe, niebieskie światło i ten sam monotonny dźwięk stukania. Ciekawość wzięła górę. Zbliżył się powoli i zajrzał przez szparę. To, co zobaczył, sprawiło, że żołądek ścisnął mu się ze strachu. Paweł siedział przy biurku tyłem do drzwi, ale na monitorze nie było żadnej pracy. Zamiast tego ekran był wypełniony setkami okien, zdjęć Michała. Zdjęcia z jego Facebooka, Instagrama, stare fotografie szkolne, nawet zdjęcia, których Michał nie pamiętał, żeby kiedykolwiek publikował. Ale to nie było najgorsze. Na ścianie za Pawłem wisiały wydruki tych samych zdjęć. Dziesiątki, może setki. Twarz Michała patrzyła na niego z każdego kąta pokoju.
Niektóre zdjęcia były przekreślone czerwonym markerem, inne miały dopisane daty i godziny. Michał cofnął się bezgłośnie, starając się opanować panikę. Ręce trzęsły mu się, gdy zamykał drzwi swojego pokoju. Serce waliło jak oszalałe. Później przyznał w rozmowie z psychologiem, że w tamtej chwili zrozumiał. Paweł śledził go. Każdy ruch, każdy wyjazd, każdą minutę. Następnego dnia, gdy Paweł wyszedł na krótko do sklepu Żabka, Michał zadzwonił na policję. Funkcjonariusze przybyli po 40 minutach. To, co znaleźli w pokoju Pawła, przekroczyło nawet ich doświadczenie. Oprócz zdjęć był tam notes z zapisami. Szczegółowy dziennik każdego dnia Michała od momentu wprowadzenia się. 7:15. Wyszedł z domu. Szara bluza Nike. 7:32. Wszedł do tramwaju linii 9. 19:45. Wrócił. Rozmawiał przez telefon z matką 23 minuty. Okazało się, że Paweł miał długą historię stalkingu. Poprzedni współlokator złożył zawiadomienie o nękaniu rok wcześniej, ale sprawa została umorzona z braku dowodów. Michał był już czwartą ofiarą. Policja zabrała Pawła w kajdankach tego samego dnia. Michał wyprowadził się nazajutrz, zostawiając większość swoich rzeczy. Przez następne miesiące nie mógł spać spokojnie. Każdy dźwięk w nocy sprawiał, że budził się w panice. Do dziś, ponad rok później, Michał nie jest w stanie mieszkać z obcymi ludźmi. Wynajmuje kawalerkę za 1800 zł miesięcznie. To drogo, ale przynajmniej wie, że jest sam. Zdradził później znajomym, że najgorsze nie było samo odkrycie. Najgorsze było uświadomienie sobie, ile razy Paweł musiał wchodzić do jego pokoju, gdy Michał spał. Historia Michała to dopiero początek. Czekajcie, aż dowiecie się, co przytrafiło się Karolinie podczas jej studiów w Krakowie. Bo niektórzy współlokatorzy nie tylko obserwują, niektórzy działają. Karolina, 22-letnia studentka psychologii z Poznania, przeniosła się do Krakowa we wrześniu 2023, by rozpocząć studia magisterskie. Mieszkanie znalazła przez portal Otodom, trzypokojowe na Kazimierzu, dzielone z dwiema innymi dziewczynami. Magda i Ola wydawały się sympatyczne podczas pierwszej rozmowy wideo. Czynsz wynosił 600 zł miesięcznie. Idealna lokalizacja, 10 minut piechotą do uniwersytetu. Karolina podpisała umowę bez wahania. Pierwsze 3 tygodnie były harmonijne. Wspólne śniadania, wieczorne rozmowy przy herbacie, dzielenie się jedzeniem. Magda, 25-letnia graficzka, była cicha i miła. Ola, 23-letnia położna pracująca na dyżurach nocnych, zawsze miała uśmiech na twarzy. Wydawało się, że Karolina trafiła do idealnego mieszkania. Ale 28 września 2023 wszystko się zmieniło. Tego dnia Karolina zaczęła czuć się źle. Ból głowy, mdłości, zawroty. Pomyślała, że to stres przed pierwszymi egzaminami.
Wzięła ibuprofen i poszła spać. Następnego dnia było gorzej. Wymiotowała przez pół dnia, nie mogła wstać z łóżka. Magda przyniosła jej herbatę z cytryną. Musisz więcej pić, wyglądasz strasznie, powiedziała z troską. Karolina piła tę herbatę, ale następnego dnia było jeszcze gorzej. W ciągu tygodnia traciła przytomność co kilka godzin. Nie mogła jeść. Straciła 5 kilogramów. Pojechała do szpitala uniwersyteckiego 5 października. Lekarze przeprowadzili standardowe badania, nic niepokojącego. Prawdopodobnie zatrucie pokarmowe albo wirus jelitowy, wypoczynek i płyny. Karolina wróciła do domu z przepisanymi elektrolitami, ale objawy nie ustępowały. Co więcej, pogłębiały się tylko wtedy, gdy była w mieszkaniu. Gdy wychodziła na cały dzień do biblioteki, czuła się nieco lepiej. Gdy wracała, po kilku godzinach znów było źle. 14 października Karolina zauważyła coś dziwnego. Jej ulubiony kubek, niebieski, z napisem Keep Calm, miał dziwny osad na dnie. Biały, pylisty. Wypłukała go, myśląc, że to resztki herbaty. Ale następnego dnia osad był z powrotem. W tym samym kubku. Serce zaczęło jej szybciej bić. Schowała kubek do torby, nie mówiąc współlokatorkom. Następnego dnia zaniosła go do laboratorium analitycznego na uniwersytecie. Znajomy chemik zgodził się sprawdzić próbkę. Wynik przyszedł 3 dni później. Szczawiany, sole kwasu szczawiowego. W dużych dawkach toksyczne dla nerek i układu pokarmowego. Wystarczająco małe ilości, by nie zabić od razu, ale wystarczające, by powoli niszczyć organizm. Karolina poczuła, jak krew odpływa jej z twarzy. Ktoś ją truł. Systematycznie. Od tygodni. Gdy dotarła do domu tego wieczoru, 18 października, postanowiła sprawdzić coś jeszcze. Czekała, aż Magda i Ola wyszły. Potem przeszukała kuchnię. W szafce Oli, za pudełkami z herbatą, znalazła małą buteleczkę. Etykieta była wydrapana, ale Karolina rozpoznała charakterystyczny biały proszek. Zrobiła zdjęcie. Schowała buteleczkę z powrotem. Zadzwoniła na policję z ulicy, drżącymi rękami. Policja przybyła tego samego wieczoru. Przeszukali mieszkanie w obecności wszystkich trzech współlokatorek. Znaleźli buteleczkę dokładnie tam, gdzie Karolina powiedziała. Ola zaprzeczała wszystkiemu, płacząc. To nie moje, nigdy tego nie widziałam. Ale byli też inni świadkowie. Stara sąsiadka z naprzeciwka, pani Jadwiga, powiedziała funkcjonariuszom, że widziała, jak Ola kilka razy wchodziła do pokoju Karoliny, gdy ta była na zajęciach.
Myślałam, że po prostu sprząta, mówiła starsza kobieta. W telefonie Oli znaleziono wyszukiwania. Jak zatruć kogoś niepostrzeżenie, szczawiany dawkowanie, toksyczne substancje objawy. Ostatnie wyszukiwanie było z 15 października. Ile czasu do śmierci od trucizny? Ola została aresztowana. W śledztwie przyznała się. Powód? Zazdrość. Karolina była młodsza, ładniejsza, miała chłopaka, dobrze radziła sobie na studiach. Chciałam tylko, żeby trochę pocierpiała, powiedziała podczas przesłuchania. Nie zamierzałam jej zabić. Eksperci sądowi potwierdzili później, że przy takim tempie i dawkowaniu Karolina prawdopodobnie zmarłaby w ciągu miesiąca na ostrą niewydolność nerek. Karolina przeżyła, ale jej nerki zostały trwale uszkodzone. Wymaga regularnych kontroli co 3 miesiące. Ola została skazana na 8 lat więzienia za usiłowanie zabójstwa. Magda, która nic nie wiedziała, wyprowadziła się nazajutrz po aresztowaniu, traumatyzowana odkryciem. Do dziś Karolina nie może pić niczego, czego sama nie przygotowała. Nie używa wspólnych naczyń. Nie mieszka z nikim oprócz swojego chłopaka, który zna całą historię. Najbardziej przerażające? Ola mogła zatrzymać się w każdej chwili, ale nie chciała. Jeśli myślicie, że to był szczyt okrucieństwa, przygotujcie się na ostatnią historię. Bo Tomasz dowiedział się, że najgorsi współlokatorzy to ci, którzy w ogóle nie powinni tam być. Tomasz, 29-letni projektant graficzny z Gdańska, był samotnikiem z wyboru. Po latach życia w akademikach i dzielenia przestrzeni z innymi, w końcu w maju 2024 wynajął kawalerkę tylko dla siebie. Stare Miasto, 42 metry kwadratowe, 1600 zł miesięcznie. Drogo, ale warte każdej złotówki za prywatność. Właściciel, starszy pan nazywający się Janusz, wręczył mu klucze 3 maja i powiedział tylko jedno. Mieszkanie jest twoje, nikt inny nie ma dostępu. Pierwsze 2 tygodnie były rajskie. Cisza, spokój, wreszcie całkowita prywatność. Tomasz pracował zdalnie, więc spędzał w mieszkaniu większość czasu. Wszystko było idealne, aż do nocy z 17 na 18 maja. Tomasz obudził się o 3:47 nad ranem. Coś go wyrwało ze snu. Dźwięk. Delikatny, ale wyraźny. Ktoś otworzył i zamknął lodówkę w kuchni. Serce zabiło mu szybciej. Mieszkał sam. Drzwi były zamknięte na 2 zamki. Wstał powoli, starając się nie hałasować. Wyjrzał z sypialni do małego korytarza. Kuchnia była pusta. Lodówka zamknięta. Sprawdził drzwi wejściowe. Zamknięte. Łańcuch założony od środka. Okna również zamknięte.
Musiało mi się przyśnić, pomyślał, choć głos wewnętrzny mówił co innego. Wrócił do łóżka, ale nie mógł zasnąć do świtu. Następnego dnia, około 14, był w salonie, pracując nad projektem dla klienta. Nagle poczuł obecność. To dziwne uczucie, gdy wiesz, że ktoś na ciebie patrzy. Odwrócił się gwałtownie. Nic. Pokój był pusty. Ale na stole obok jego laptopa stała szklanka wody. Szklanka, której tam nie stawiał. Tomasz zamarł. Jeszcze pół godziny temu stół był pusty. Był tego absolutnie pewien. Podniósł szklankę drżącą ręką. Woda była świeża, zimna. Przez następny tydzień małe, niepokojące rzeczy się powtarzały. Jedzenie znikało z lodówki. Kromka chleba, plaster sera. Ręcznik w łazience był wilgotny, choć Tomasz od rana się nie kąpał. Krzesło w kuchni stało przesunięte o kilka centymetrów. 6 maja Tomasz postanowił zainstalować kamerę. Kupił małą kamerę IP w MediaMarkt za 350 zł. Podłączył do Wi-Fi, ustawił w salonie tak, żeby rejestrowała korytarz, kuchnię i wejście. Gdy wychodził do pracy, naprawdę zdalnej tym razem, do kawiarni, włączył nagrywanie. Wrócił o 19, włączył nagranie i zobaczył. O 14:23, dokładnie godzinę po jego wyjściu, drzwi do łazienki otworzyły się. Z łazienki wyszedł mężczyzna, około 40 lat, chudy w brudnym dresie. Nie wszedł drzwiami wejściowymi. Wyszedł z łazienki. Tomasz przewinął nagranie do tyłu, sprawdził od momentu wyjścia z mieszkania. Mężczyzny nigdzie nie było widać, dopóki nie wyszedł z łazienki. Jakby tam mieszkał. Na nagraniu nieznajomy zachowywał się swobodnie. Poszedł do kuchni, zrobił sobie kanapkę, napił się mleka prosto z kartonu. Usiadł na kanapie Tomasza i oglądał telewizję przez 2 godziny. O 17:00, na godzinę przed powrotem Tomasza, wrócił do łazienki i zniknął. Tomasz poczuł, jak zimny pot oblewa mu plecy. Ktoś mieszkał w jego mieszkaniu, w łazience. Cały czas. Zadzwonił na policję drżącymi rękami. Funkcjonariusze przyjechali 25 minut później. Tomasz pokazał im nagranie. Wszyscy weszli do łazienki. Standardowa łazienka, 4 metry kwadratowe, kabina prysznicowa, pralka, umywalka, toaleta. Nic niezwykłego. Ale jeden z policjantów, starszy sierżant o nazwisku Kowalski, zauważył coś. Płytki nad pralką były lekko przesunięte. Naciskali, szukali. I wtedy usłyszeli kliknięcie. Fragment ściany odsunął się. Ukryte drzwi prowadzące do małej komórki, może 2 metry kwadratowe. W środku był materac, kilka butelek wody, resztki jedzenia, ubrania i mężczyzna z nagrania skulony w kącie.
Nazywał się Robert, był bezdomny. Pracował kiedyś jako hydraulik w tej kamienicy. Znał budynek doskonale. Wiedział o ukrytych przestrzeniach z czasów PRL, tajnych schowkach. Ten konkretny schowek był zbudowany w latach 80. Nikt nawet nie wiedział, że istnieje. Robert mieszkał tam od 3 miesięcy, od kiedy stracił pracę i mieszkanie. Wychodził, gdy lokatorzy byli w pracy, robił zakupy, kradnąc im drobne kwoty pieniędzy. Zjadał ich jedzenie. Tomasz był trzecim lokatorem, przy którym to robił. Poprzedni właściciele nigdy niczego nie zauważyli. Robert został aresztowany za naruszenie miru domowego i kradzież. Właściciel mieszkania, Janusz, był w szoku. Nie miał pojęcia o ukrytym schowku. Kazał zamurować wejście nazajutrz. Tomasz wyprowadził się po tygodniu. Nie mógł spać, wiedząc, że przez prawie miesiąc ktoś go obserwował, jadł jego jedzenie, używał jego prysznica, gdy był na zakupach. Najgorsze? Robert przyznał w przesłuchaniu, że czasami siadał na skraju łóżka Tomasza w nocy i po prostu patrzył. Do dziś Tomasz, mieszkający teraz w nowym miejscu, sprawdza każdy centymetr mieszkania przed wprowadzeniem się. Puka w ściany, szuka fałszywych paneli. Jego nowa dziewczyna myśli, że przesadza. Ale Tomasz wie lepiej. Te trzy historie łączy jeden kluczowy element. Pozornie normalni ludzie ukrywali mroczne sekrety. Michał wynajął pokój od stalkera, który obserwował każdy jego ruch. Karolina dzieliła mieszkanie z kimś, kto systematycznie ją zatruwał z czystej zazdrości. Tomasz myślał, że mieszka sam, nie wiedząc, że cała noc dzieli przestrzeń z niewidzialnym intruzem. W każdym przypadku były sygnały ostrzegawcze, dziwne zachowania, niepokojące szczegóły, instynkt mówiący, coś jest nie tak. Ale wszyscy je zignorowali, tłumacząc sobie racjonalnie, dopóki nie było za późno. Statystyki są przerażające. Według danych policji w 2023 roku w Polsce zgłoszono ponad 2300 przypadków stalkingu, setki sytuacji nękania przez współlokatorów i niezliczone przypadki nieautoryzowanego dostępu do wynajmowanych mieszkań. Większość z nich nigdy nie została zgłoszona. Ofiary bały się, że im nie uwierzą albo że przesadzają. Jeśli wy lub ktoś, kogo znacie, przeżyliście coś podobnego, napiszcie o tym w komentarzach. Wasza historia może pomóc innym rozpoznać czerwone flagi wcześniej, zanim będzie za późno. A jeśli czujecie się niekomfortowo w obecnej sytuacji mieszkaniowej, zaufajcie swojej intuicji. Michał, Karolina i Tomasz żałują, że nie zaufali swojej. W przyszłym tygodniu poznacie trzy jeszcze bardziej niepokojące historie. Relacje z polskich hoteli, gdzie to, co wydarzyło się za zamkniętymi drzwiami pokojów, przekroczyło najgorsze koszmary. Historie o ukrytych kamerach, tajemniczych gościach i recepcjonistach, którzy wiedzieli za dużo. Zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić. I pamiętajcie, sprawdzajcie zawsze dwa razy, z kim naprawdę dzielicie przestrzeń. Bo czasami najbardziej przerażające potwory to ci, którzy śpią w pokoju obok.